W pociągu pospiesznym w przedziale pierwszej klasy małżeństwo z dzieckiem zajęło oba miejsca przy oknie. Tatuś wziął synka na kolana i przyglądali się pejzażowi razem. Popatrz, powiedział tatuś, tam jedzie samochód. Tatusiu, spytał synek, to prawda, że samochody mają tylko złodzieje? Tatuś troszkę drgnął, bo synek wypalił z tego, czym nasiąknął w domu. Tatuś rozejrzał się po przedziale i powiedział, no cóż, w tym kraju uczciwy człowiek za ciężką pracę samochodu sobie nie kupi. Popatrzył po współtowarzyszach podróży, oczekując akceptacji, no bo w końcu, skoro wszyscy jedziemy pociągiem, no to znaczy nie stać nas na samochody. O, po prostu jesteśmy uczciwymi ludźmi. Jednak tatuś poczuł się nieswojo i przekazał synka mamusi. Synek długo nie czekał. Spytał mamusię od razu. Mamusiu, a dlaczego tatusiowi nie wolno siusiać do umywalki? <laughs> Bo nie dosięgnie. Mamusia usiłowała szybko zatuszować fakty. Co znaczy nie dosięgnie? Zdenerwował się tatuś. A w ogóle to co wam przyszło do głowy? Pawełku, może byś poszedł spać. Atmosfera zrobiła się gęsta. Wszyscy czekali na trzecie pytanie. I rzeczywiście. Synek zwrócił się do tatusia i zapytał: tatusiu, dlaczego kiedy przychodzi listonosz, to zawsze robi mamusi bi, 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 bi? Jak listonosz? Co, co robi mamusi? To znaczy, co jeszcze listonosz robi mamusi takiego? No, jeszcze czasami robi bi, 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 bi. Hmm, kochana, co to za listonosz? Co za listonosz? Listonosz jak listonosz. Potem ci wyjaśnię. Nie, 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 nie. Teraz mi wyjaśnisz. No to może wyjdziemy, to chodźmy. Państwo zostawili dziecko i wyszli na korytarz. Wśród turkotu kół za szybą rozgrywała się pantomima małżeńskiej kłótni. Pomiędzy bi, bi, bi i bu, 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 bu dolatywały słowa: no bo ty, a bo ty tak zawsze, a co nie mogę. Państwo, widząc nasze spojrzenia, udali się na koniec wagonu. Po chwili dał się słyszeć zgrzyt hamulców i pociąg gwałtownie zatrzymał się w szczerym polu.
Pani wróciła do przedziału i wzięła Pawełka na kolana. Mamusiu, gdzie jest tatuś? Tatuś wysiadł, powiedziała pani. Poprawiła makijaż i zalotnym wzrokiem rozejrzała się po przedziale.